Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku z serii Mierzymy i dzisiaj będziemy mierzyć rzeczy ze sklepu, w którym ostatni raz chyba byłam w jakimś 2017-2018 roku. Od tamtego czasu nic tam nie kupowałam. Mowa tutaj o Stradivariusie. Powiem Wam, że jakoś tak przez te lata Stradivarius kojarzył mi się z takimi rzeczami dla bardziej dorosłych <laughs> osób, w sensie ja też jestem dorosła, ale wiecie, raczej ten styl mam taki bardziej młodzieżowy, powiedziałabym. Wy wiecie, o co chodzi, raczej nie ubieram się jakoś mega poważnie, więc w ogóle do tego sklepu nie zaglądałam. I ostatnio właśnie szukając stylówek na festiwal, który był w tamtym tygodniu, przeglądałam wszystkie sklepy online i powiem Wam, że byłam w szoku, dlatego że zawsze mi się kojarzyło, że to Zara i ewentualnie Bershka najbardziej odpowiada temu, co noszę i co mi się podoba. A tutaj bardzo duże zaskoczenie, dlatego że naprawdę na stronie Stradivariusa znalazłam mnóstwo rzeczy, które mi się podobały i które naprawdę chciałabym sobie zatrzymać. Także w ogóle zamówiłam to właśnie z myślą o festiwalu, ale w sumie ta paczka przyszła z opóźnieniem i ona przyszła dopiero w piątek. Ja już stylówki w sumie miałam wybrane na cały festiwal już we wtorek, bo festiwal zaczynał się w środę, także odpuściłam sobie w ogóle nawet otwieranie tej paczki i stwierdziłam, że po prostu zostawię to i nagram z tego filmik, bo jest tutaj zamówienie za około 1000 zł, z tego co kojarzę. Na pewno nie zostawię wszystkiego, bo niektóre rzeczy brałam w różnych kolorach, bo nie mogłam się zdecydować, co będzie wyglądać najlepiej. Natomiast tutaj bardzo chętnie z Wami to wszystko zaraz przymierzę, ocenię i zobaczę, czy rzeczywiście jest tak fajnie, jak się spodziewam, bo naprawdę mam takie dobre nadzieje, jeśli chodzi o tą paczkę, bo te rzeczy bardzo mi się na stronie spodobały. Także zapraszam Was do oglądania. Dobra, moi drodzy, więc zaczniemy chyba w ogóle od topów i wszystkiego, co jest na górę, a potem przejdziemy do spodni, żebym cały czas nie musiała zmieniać kadru. Natomiast pierwsze spodnie już mam na sobie, ale to wypowiem się może troszkę później. Zacznijmy właśnie od góry. Powiem Wam, że ten topik w ogóle musiałam sprawdzić na stronie, jak się go wiązało, bo przyszedł, wiecie, cały taki rozplątany i mówię, nawet nie pamiętam, jak on miał wyglądać. I na początku mówię, po czym jak go ubrałam i zawiązałam w poprawny sposób, to powiem Wam, że mi się podoba. Jest taki, no, na festiwal powiem Wam, idealny. Też fajne to, że on jest czarny, taki zwykły, a z drugiej strony przez te swoje wiązania nie wygląda tak jak zwykły top. Ja nie wiem, bardzo lubię takie topy, uważam, że one fajnie wyglądają. Kojarzą mi się też w ogóle z stylu Hailey, taki, wiecie, no jej styl, jej vibe. Topik w ogóle kosztował około tam 45 zł, więc nie jest to dużo. Potem pokażę może te spodnie w całości, natomiast teraz tylko wspomnę, że to są pierwsze z tych spodni w kolorku najciemniejszym, takim ciemnym szarym. Od razu co muszę powiedzieć, to jest zupełnie inny materiał niż te spodnie z Bershki. Tamte są takie typowo ortalionowe. Te są... Ja nie jestem dobra, jeśli chodzi o materiały, ale te są takie bardziej, podchodzą pod te cargo, ale są takie taką cieńszą wersją spodni cargo, tak bym to opisała. Regulujecie je na gumkę Więc to jest super. Ja sobie wzięłam eski, bo chciałam, żeby one były takie szerokie dosyć. I uważam, że te eski są super. Do spodni przejdziemy za chwilę. Teraz będziemy mówić tylko o topikach i jeśli chodzi o ten pierwszy, to bardzo mi się podoba. Na pewno go zostawiam, bo uważam, że będzie i super właśnie na jakieś imprezy, festiwale. No robi robotę. Bardzo ładnie się prezentuje. Dobra, zamówiłam też kilka takich bardzo basicowych topików. One w ogóle były w fajnej cenie, 35 zł, więc ja ogólnie bardzo często chodzę w takich topach do dresów, do spodni, do wszystkiego. Lubię takie proste, jednokolorowe topy. Do tego na przykład ubrałabym pomarańczowe buty i miałabym, wiecie, już fajną, gotową stylówkę. Więc one są w ogóle też z takiego prążkowanego materiału, tak jak te topiki z Zary, które ja bardzo lubię z tej kolekcji Seamless, bardzo często o nie pytacie, więc tutaj daję Wam wskazówkę, że w Stradivariusie znajdziecie też rzeczy z tego materiału, tylko po prostu w innym kroju. I powiem Wam, że ten topik super. Bardzo podoba mi się ten pomarańczowy kolor, uważam, że super w ogóle wygląda do opalenizny. Na pewno sobie go zostawię, mam go jeszcze w innych kolorkach, więc też Wam przymierzę, ale no pewnie będzie leżeć tak samo. Wiadomo, wzięłam wszystkie chyba w tych samych rozmiarach. Pewnie jeśli chodzi o topy, to wzięłam XS-ki, bo tak góry zazwyczaj biorę XS-ki, spodnie tutaj specjalnie wzięłam S-ki, no bo tak jak mówię, chciałam większe. Bardzo fajnie leży, tutaj ma taką gumkę. No jest tutaj na takich ramionczkach. Nic odkrywczego, ale z drugiej strony, tak jak mówię, bardzo mi się ten topik podoba, więc pomarańczową wersję na pewno sobie zostawię. No i powiem Wam, tę wersję kolorystyczną również uwielbiam. Zamówiłam specjalnie ten kolor pod te spodnie, no i uważam, że pasuje to idealnie. To jest taki look, do którego wiecie, założycie kolorowy but, na przykład zielony i zieloną torebkę i macie stylizację po prostu wow. A tak naprawdę nic nie musicie tutaj wyszukiwać, bo rzeczy są bardzo basicowe, bardzo proste, ale no nie wiem, te spodnie, na razie jestem w nich zakochana, bo po prostu mają bardzo fajny kolor, właśnie taki ciemny, betonowy, szary kolor. Bardzo fajnie to wygląda. No i ten topik do tego w identycznym kolorku uważam, że super pasuje. Teraz od razu, jak już mam ten matching look, to pokażę Wam te spodnie w całości. Postaram się jakoś tutaj stanąć, o, żebyście widzieli chociaż tę nogawkę, bo to jest w sumie najważniejsze. To jest wersja, jak ona jest taka spuszczona, to jest wersja, jak sobie ją tutaj za gumkę zrobiłam taką bardziej fufiastą wersję. Także co mogę powiedzieć, ja zdecydowanie jestem fanką tych spodni, bardzo mi się podobają i na pewno je sobie zostawię w tym kolorku. Jeszcze mam dwa inne, ale ten bardzo mi się podoba i uważam przez to, że też nie są czarne, tylko są takie ciemno-szare, takie betonowe. No robi to robotę, fajnie to wygląda, mają tutaj kieszenie, tak jak mówię tutaj możecie je sobie regulować, jeśli chodzi o to, jak mają być szerokie w pasie. No i mają też te właśnie gumki przy nogawce, więc możecie sobie robić je w obu wersjach. Jestem w szoku, bo w Zarze na przykład nie ma takiego wyboru w ogóle tych spodni. Nie wiem, czy w ogóle w jakimkolwiek kolorku są. Cargo jest mnóstwo, ale tych nie widziałam. Naprawdę tutaj Stradivarius miał chyba największy wybór, jeśli chodzi o rodzaj tych spodni, bo w Bershce były chyba tylko 3 kolorki, a w Stradivariusie macie chyba z 5, więc możecie sobie sprawdzić. Ale naprawdę jak dla mnie są Dobra, powiem Wam, że jeśli chodzi o ten topik, to na stronie w ogóle mnie nie przekonywał i teraz jak go ubrałam, to w sumie też nie wiem, czy jest on aż taki super. Kosztował chyba z 70-80 zł, więc jak na taki top, to nie uważam, że jest to mało. I to jest taki top, wiecie, gorsetowy, tutaj macie takie zapięcie. Bardzo podoba mi się to. To jest super, fajnie to wygląda, ale sam topik powiem Wam, że nie wiem, czy podoba mi się, że jakoś super leży. Jest taki, powiedziałabym, zwykły, też jakoś super nie podkreśla sylwetki, nie robi jakiegoś wow. Chociaż tak jak mówię, no tutaj to wycięcie sprawia, wiecie, że tak fajnie nas tutaj wycina. No nie wiem, nad tym się zastanawiam, możecie dać mi znać, czy byście ten topik zostawili, czy nie. Więc jeszcze Wam pokażę tutaj z bliska, jak on się prezentuje. Tutaj, wiecie, macie takie zapięcie. Nad tym się będę zastanawiać i mam dylemat. Na razie to jest taka pierwsza rzecz, z którą nie wiem, co zrobię, czy ją zostawię, czy... No i to jest, słuchajcie, na przykład topik, który od razu wiem, że na pewno zostawię. Bardzo mi się spodobał na stronie. W ogóle super, największy plus za te rączki, łapki wkładacie sobie. Bardzo mi się to podoba. Takie, wiecie, i w sukienkach, i w kombinezonach i uważam, że jest to mega cute, bardzo mi się to podoba. Taki vibe właśnie, że wkładacie sobie ten palec tutaj do rękawka. Prążkowany materiał, więc tak samo jak tamte wcześniejsze basicowe topiki. Bardzo fajnie leży. Taki jest, wiecie, bardzo elastyczny, fajnie tutaj wszystko trzyma, więc jak widzicie spokojnie, nie trzeba nosić do niego stanika, więc to jest bardzo duży plus. No i uważam, że super wygląda. Bardzo mi się podoba, będę się nim zachwycać. Był w innych kolorach i na pewno sobie zamówię też inne kolorki, bo to jest taka basicowa rzecz, którą po prostu założycie do wszystkiego. I się zawsze przyda Wam w szafie po prostu. Kosztował 70 zł. Może nie jest to jakoś super tanio jak za taki zwykły basicowy topik, ale uważam, że właśnie fakt, że tutaj jest taki bez ramionczek, nie wiem, bardzo mi się to podoba, więc na pewno go zostawiam. No dobra, moi drodzy, teraz topik, który w ogóle zamówiłam z czystej ciekawości, bo jestem bardzo zawsze ciekawa, jak te takie topiki, całe takie kryształkowe ala, jak to ostatecznie wygląda, leży i tak dalej. I naprawdę jestem w pozytywnym szoku. Topik ten leży super, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Co prawda trzeba będzie na niego uważać, bo ma on dosyć długie te ramionczka i trzeba go po prostu bardzo spuszczać tutaj jakby w dół od tyłu, bo tak to wiecie, wszystko nam tutaj wyleci. Przydadzą się też jakieś taśmy, naklejki, ale sam topik podoba mi się. Chyba ogólnie go sobie zostawię, szczerze Wam powiem, bo jakoś tak zamówiłam go z czystej ciekawości. On kosztował 130 zł, więc nie był tani, ale te rzeczy takie kryształkowe zazwyczaj są w takich cenach. Pamiętam też w Zarze takie były i tak dalej. One się bardzo szybko wyprzedały, a jak coś na stronie Stradivariusa normalnie mogłam go zamówić, nie było żadnego problemu. Mieni się przepięknie, bardzo ładnie wygląda, na jakąś imprezę czy coś będzie moim zdaniem super.
Także jak coś, ten topik plus. I to są spodnie, które kojarzą mi się najbardziej z outfitem Belli Hadid, słynne zdjęcia, jak ona tankuje samochód. Zaraz Wam gdzieś tu je wrzucę. Ona akurat miała te spodnie w takiego stylu, ale z Nike'a, ale powiem Wam, że te są praktycznie identyczne, więc jeśli szukacie podobnych, ja w ogóle chyba zrobię takie zdjęcie i sesję inspirowaną właśnie tą stylówką, zrobię Wam takie Steal the Style właśnie w mojej wersji. Przymierzyłam te spodnie i zobaczyłam, że są super, to stwierdziłam, robię takie samo zdjęcie jak ona. Ona do tego miała czarny topik, więc ja już nie będę się przebierać po raz 10. Natomiast też nie będę Wam zdradzać, bo zobaczycie na fotce. Natomiast zaraz Wam też te spodnie pokażę oczywiście w całości. Są identyczne jak tamte, też wzięłam rozmiar S, ale kolorek tutaj jest taki jasno-szary i moim zdaniem też wyglądają w ogóle super, naprawdę. Bardzo mi się te spodnie podobają. I myślałam, że nie zostawię więcej niż jednej pary, a okazuje się, że no dwie zostawię. Pytanie, co z tą trzecią, jako ostatnią. Czy też ją zostawię, bo jak tak, to w ogóle hit, bo naprawdę nie spodziewałam się, że w tym zamówieniu będzie tyle rzeczy, które naprawdę mi się spodobają. Super te spodnie leżą, jak szukacie właśnie tych spodni w stylu takich spadochroniarskich, nie wiem jak to nazwać, to naprawdę te ze Stradivariusa są super. Są jeszcze w wersji takiej tutaj normalnie z gumką, ja wybieram z tą gumką do regulowania, bo uważam, że można wtedy sobie wziąć większe, żeby były takie mega szerokie, a jeśli jesteście tutaj po prostu szczuplejsi, to możecie sobie je fajnie dopasować, więc w ogóle te spodnie, bo w ogóle chyba tego nie powiedziałam, te spodnie, każda z par kosztuje 140 zł. Te z Bershki, z tego co pamiętam, były za 170, więc uważam, że te są lepsze, jak się zastanawiacie. Tylko tamte znowu były bardziej w takich kolorowych wersjach, bo były na przykład zielone, różowe, więc zależy, czego szukacie. Tutaj w Stradivariusie macie mnóstwo odcieni, jeśli chodzi o takie neutralne kolory, bo też na pewno były czarne, no ale ja nie zamawiałam czarnych, bo mam tamte z Bershki. Właśnie są to odcienie szarego, no i zaraz przymierzę Wam jeszcze ostatni kolorek, jaki tutaj sobie wybrałam. No i powiem Wam, mamy problem. To jest ostatni kolorek, beżowy, który, no muszę przyznać, też jest bardzo fajny i w ogóle ten odcień beżu jest bardzo ładny. Powiem Wam, że teraz mam dylemat. Możecie mi napisać w komentarzu, które Wam się najbardziej podobają, które powinnam sobie zostawić, chociaż te pierwsze dwie pary, te szare, tak mnie urzekły, że nie będę chyba w stanie z nich zrezygnować. Te beżowe, no trzeba przyznać, też są super. No inny vibe w ogóle dają. Są niby wszystko te same spodnie, ale przez to, że są w totalnie innych kolorach, to są zupełnie inne i tworzą zupełnie inne looki. Do tego ubrałam ostatni już topik i to jest też ten topik, który był wcześniej w kolorku pomarańczowym i szarym. To jest wersja brązowa. No i w ogóle ja kocham, wiecie, brązowe rzeczy i tak dalej, więc stwierdziłam, że wezmę go sobie nawet tak, o, już nawet nie do tych spodni. No ale z tymi spodniami też wygląda super.
Na pewno będę chciała też zamówić białe. Nad tymi beżowymi się jeszcze zastanawiam. Powiem Wam, że najbardziej jestem przekonana do tych dwóch pierwszych par, jeśli chodzi o kolorystykę, ale z drugiej strony, no jak widzę w podglądzie w kamerze, to bardzo mi się te beżowe podobają. Oh my god, ale mam dylemat. Naprawdę jestem w takim mega szoku pozytywnym, że po tym filmiku chcę zostawić wszystko z tej paczki, z tego zamówienia. Te rzeczy naprawdę mi się wszystkie tak podobają. Może poza tym czarnym topikiem gorsetowym, on mnie jakoś tak mega nie urzekł, ale reszta jakby we wszystkim siebie widzę, jestem w stanie to wystylizować, ubrać na różne okazje, więc w ogóle naprawdę jestem w szoku. Jak zwykle będę bardzo wdzięczna za Wasze komentarze, tak jak ostatnio pod filmikiem z haulem z Bershki i z Pull&Bear, bo naprawdę pomogły mi Wasze komentarze i dlatego chciałabym, żebyście tutaj znowu ocenili i napisali, co byście zostawili, co Wam się podoba, a co nie. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Pisaliście, że chcecie więcej mojego mierzenia, że lubicie mój styl, co jest dla mnie bardzo, bardzo miłe i bardzo mnie to cieszy. Także bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie o kciuku w górę i widzimy się w kolejnym filmiku już za tydzień. Pa, pa!